Siemanko, dzisiaj odcinek Survika. Boję się, że może na dniach być ostatnio więcej, jeśli chodzi o materiały, ze względu na to, że kolejki na killera aktualnie po prostu scam. Czekanie o 20 to jest 3-4 minuty, co najmniej. Żeby zagrać jeden mecz, który może się anulować czy coś. No masakra. Więc systemu zachęt nie ma aktualnie, skill switchowany. Do 2 sierpnia prawdopodobnie wtedy wyjdzie bugfix, bo mówi, że w 6.1.2, więc pewnie we wtorek na bliższy będzie 6.1.1 i dopiero następny będzie 6.1.2. Co jest trochę problemem. Bo ludzie nie chcą grać surwem. I no z wiadomych względów. Jakby nie ma Dead Harda, chociaż mówię, ja osobiście podoba mi się nowy Dead Hard. Jest skillowy, można w dobrej sytuacji zrobić większy value niż wcześniejszy, natomiast nie można używać go tak samo głupio. To jest dla mnie po prostu gigachad i serio. Bardzo mi się spodobał nowy Dead Hard. I też dużo się kręci geny, z tym akurat się właśnie nie zgadzam. Na solo queue to kręcenie genów jest masakra. Mówię, nie dosyć, że właśnie nie ma Dead Harda, więc ludzie nie potrafią się lupować, to kręcenie tych genów to jest niemożliwe. Więc aktualne podejście jak na moje granie surwem, jeśli gra solo queue, don't care, po prostu baw się, miej fun, pokręć sobie jakieś tam geny, coś się polupuj z killerem i tyle. Bo ciężko do tego podejść aktualnie na solo queue, chociaż wydaje mi się, że z dnia na dzień jest trochę lepiej, ale możliwe to też, że takich ludzi dostałem, bo na przykład wczoraj właśnie już miałem takie meczyki na poziomie i że grałem pierwszy mecz killerem, gdzie byłem trochę mad, bo jeszcze wzięli mi mapę i tak dalej, ale to ludzie, którzy naprawdę ogarniali tę grę. Więc no. Ale w dzisiejszym odcinku będziemy mieć killera, który, jak mówiłem, tunnel aktualnie dostał buffa i no bardzo mi się spodobałem. Więc ja postanowił, że weźmiemy za cel. Miał trochę niespodzianek i w sumie ogólnie mecz był dla mnie świetny, zajebisty, fajnie się bawiłem. Może trochę dla moich teammateów, ale no. Ale sami zobaczycie. Zapraszam was na Twitcha, link w opisie i tu będzie wyświetlał mój nickname. Zapraszam, tam będziemy grać, no niestety ostatnio sporo surwem. Pewnie tak około 20 będę grał killerem dopiero, więc no. Nie tyle, zapraszam do materiału. Porwało ją.
Fastest loading ever?
Co?
Nic.
Słabo na upałach? Weź nawet nie pisz.
Leży. No i
Znowu dredge. Fucking dredge, man. Znaczy w sumie fajnie, ale dużo i coś nagle.
No mi się podoba. Nie jest to clown na przykład.
Trochę lipa, bo to żadnych netherów nie ma. Jest hit. Tana, bez lepiego.
No ja nie mogę ci Protect Hita wziąć.
No, próbuję nie ograć na palecie, gdzie ja biegnę dalej, więc no, biegnę dalej.
Szkoda.
Kurde, chciałem go wrzucić w dziurę.
Ja robię gena.
Szkoda. No, próbuję znowu miał jeszcze Remnanta, gdzie ja biegnę dalej.
Nie zobaczy mnie, prawda?
No, co ty?
No, nie widział mnie, ale łatwo.
No, Remnanta będzie mi grał.
Idę przez okno.
Ograny.
A ok.
Mówię teraz znowu tego. O, Catrap, nice. Teraz Remnanta. A, bo mi hita. To teraz będzie trochę greedy, co zrobię. Ale... Pyk! Oh my god. Jesteś ten genie? Na dole jestem?
No.
A! Nie. Fuck.
Bro. No, jakbyś powiedział szybciej.
Wiesz co, nie wiedziałem, że to wyjdzie w ogóle. Ja chcę Jolt, co nie?
What is this guy doing?
Nie ma co, nie ma co. Podnosi. Dawaj, ma kit save. Fuck, nie wyszedł.
Right, of course.
A jeśli fajnie, że lubi długie spacery z pieskiem.
Fucking score is jolt.
Okej, no. A jeśli jak Dutch macha tą rączką, mnie bawi, jak on dostaje stuna, to on tak, wiesz, se znika takie. A wiesz co, pierdzielę.
Co on tu chodzi non stop?
Tak, zachodzi. I na dół.
This guy is not real. He is fake, he is not real.
A rano zamiast podnieść mnie, to nie wiem czego.
Boi się, wiesz, terror, groźny killer.
Prawda? A już mnie tunelował.
Yeah. Tunneling dude. Ale że to weszło! Specjalnie odpalałem Dead Hard od razu, bo wiedziałem, że on będzie chciał to pograć. Oh my god. A to było nice.
No ci help tu nie mogę dać.
Remnanta może mi coś rozwalić. Jena? Ja nie potrzebuję osoby, która będzie rozwalała mi remnantów. Czyli taki ketrap, który nie jest kilometr dalej. Rozwaliłeś? Tak, rozwaliłeś, dokładnie, no, że aż tepnął.
To znowu Claudette idzie po save'a i zatrzyma się 5 cm przed? Nie.
Nie, tym razem od razu, dziko.
No to pop? Nie. Wraca po tak.
A mnie zdąży wyleży bubunia.
No jest.
Wszak jest daleko, okej.
Nam idzie, może daj paletę, nie?
No przyjmij tę cioskę trapem, no! Jesteś tu, a wiesz, że i tak się odpuści ci.
Mogę ci syringe dać.
Dawaj. Dziena?
Ale tepa zajebał <laughs> przez okno.
<laughs>
I nie mogłem syringe dać, nie wiem dlaczego. Musiałem dwa razy kliknąć.
Aj! Myślę, że tepnie.
Mogę tu być. Taka trap to też jest, aha.
Gdzie ty jesteś na dole?
Tak, wchodzę na górę.
A, jestem na dole, padłem, okej. Mogę ci FTP dać niby.
Na dole jesteś? Na dole?
No teraz na tych schodach przed tym.
Przed mainem. Dawaj, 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 dawaj.
No. To stój. Ketrem się dalej goni, nie? No, nie wiem, czy ta Claudette jest. Tu jej nie ma.
Kręćcie te geny, błagam.
Co tam, Ketrem? Kręci się.
No, przydaj się do czegoś, no, nie wiem.
Nie, tak już dawno powinien popchnąć tego gena. Chyba że wszystkie totemy na mapie niszczy przed.
Tak, bez kitu.
No to wygląda.
Nie, ona biega po mapie na środku.
Serio?
Tak, widzę właśnie.
Brr. A ty gdzie jesteś, Chuck?
Tak.
Mogę ci kolejne FTP dać. Jestem przed Chuckiem. Przed Chuckiem.
Ja jestem za fucking blokiem. Granatę stawia.
A, no to jak?
Dawaj, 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 dawaj. <laughs> Jak to jest głupie. Oh my god. Na bagnie tak długo.
A ciwka dostałem, ale raz.
No kręćcie te geny, guys.
No ja mam gen, no sam gen na 50 zrobiłem, no. Wyleczyłem dwa.
No wiem, ale te... No nie wiem, no.
O, Claudette znalazłem.
Agenty.
Przyszła.
O shit, zginąłem właśnie.
Claudette zaczęła robić geny. Pierwszy raz chyba gena w meczu dotknęła. No dobra, a skopowałem z nią 5 sekund. Dobra, 95 jest.
Ale on zrypał to. Oh my god.
Ona mnie chce jak jestem broken. Yeah, this guy is human.
Dead out.
Czekaj, jak pójdziesz do Buna, jak będziesz pafował do Buna, to mogę, to się zacząłem leczyć.
Kuźwa!
Jesteś.
Main.
Idę do maina. Od buna, od buna. A on jest przed mainem. Teraz jest na dole maina. W do Shaka to jesteś out. W do Shaka.
Dobra, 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 dobra. Ale że on tepnie, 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 tepnie.
Chyba że tepnie. Jajo, bajo, nie tepnę. Dawaj do przodu. Wcale nie jest przed.
Nie, tepnął.
Ale dawaj do przodu, powiedziałem.
Nie dam rady.
Rozkaz to był. To był rozkaz. To był rozkaz.
Pal gumę.
Ja mam Morganary Forever stack, bro. Oh, this guy.
Nie, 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 nie ufam temu.
Jak nie ufasz temu? A gate jest za main.
I dodałem, i dodałem.
Dołem jestem przed na dole. Pointek, pointek, ja cię nie. Nie, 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 nie.
Ale wiesz to.
No ale jak? Nie działa na For the People. A. Mogłeś mi to powiedzieć.
Myślałem, że masz inny plan.
Jaki mogę mieć inny plan?
Nie wiem.
Nie, to
Wygluję, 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 wygluję.
Schronisko. To open gate.
Open the fucking gate and out. Oh my god.
Myślałem, że to inaczej działa.
Lupa na cały pierdolony mecz. Uff.
Ale scam to nie działa.
O, masakra. To był mocny mecz. Zero za geny. Zero.
No ale jak to jak to Forever działa? To działa czy nie działa?
A, musisz chyba wyleczyć, wydaje mi się normalne, wiesz.
To jest scam. Healing another survivor out of the dying state.
No tak, ale musisz foreverką samą. Jakby for the people jest jakby innym healem. Dlatego foreverki.
Jest active. To instantly heal them. No bo behavior good company. I guess heal i heal to są dwie różne akcje.
Tak. Ah.
To nie jest, że give them a health, to jest heal napisane.
Zadowolony, no kuźwa! Wyjść w takim stylu, być tyle razy healowany, w ogóle duo z Hardolem mi się tak podobało.
Ale gówno, lol.
Wyjdź, daj mi syringe'a, jeden, drugi, for the people, lupujesz go na cały mecz. To było piękne. I też były value z Harda. Było też value z Harda.